Dobra, idziemy. Ale z niego bambik. A fioki znowu zaczynają swoje podchody. Ten się rozpłakał, chociaż dostał z, z, przez rękawiczkę. Ja nie wiem, co to się dzieje. Ten już w mordę dostał, ten coś tam znowu ta szuka falusa do polizania, czy to nie wiem do czego. Może co to się dzieje z tymi ludźmi. No te zostawiłem, bo ich bym nie zmieścił, a nie chcę ich ciąć, może się jeszcze nadadzą, w miarę zdrowe są. Stąd trzeba posprzątać. Chodź. No, cieplej jak rano. Jaki Tomasz Esz? Nie znam żadnego Tomasza Esz. Niech się goni. Uff. Trochę jeszcze z dupy szopa. No ale się wyczeszę jeszcze z dwa razy, będzie gicik. No może się boi w pierdolu człowieku, coś, no przygód. Co to za najny? Skąd to się wzięło?
O, i, i, i z piczodziejczykami mówi, że się naćpał teraz, widzisz? Jak łatwo mu podpaść, wystarczy coś powiedzieć nie po jego myśli, to od razu z nim ćpałeś. Na pewno. Już się naćpałeś, kurwa, już ten. Nie jest mistrzem świata, człowieku i okolic, już się z nim naćp-, już, już się naćpałeś, na pewno. O, Tiger idzie. To jest kurwa czego naprzeciwko niemu naćpałeś się. Nie, nie, nie ma innej opcji. Musiałeś się naćpać. Freja, chodź, już zostaw te buraki. Tiger idzie powoli. Zostaw te buraki, mówię, chodź. Chodź, taki typ człowieka. Na początku robi z nim interesy, wszystko tego, ale zrób raz coś nie po jego myśli. Naćpałeś się, o kurwa, już jesteś śmierć, gówno człowieku. Już jakiś kurwa Ukrainiec, Rusek albo inne, chuj wie co. No wczoraj ruskich lubił na przykład, dzisiaj już nie lubi ruskich, to już dzisiaj może być ruskim. Zostaw to, nie wiesz co to jest, ja też nie. Jak tam Tiger idzie? A, opierdala się człowiek. Coś dzisiaj miałem ciekawego rzucić na ruszt, ale już zapomniałem co to było. Konkretnie. A jakaś taka ciekawa myśl.
No ale w sumie, ja wiem. Nie, no to tak jest, a propos, nawet masz takiego pajaca, nie? Taka przybłęda chuj wie skąd przylazła. I ci zaczyna obracać ludzi. Dookoła palca. Ja się śmieję, mówię, nie wolno się z niczym wychylać, bo zaraz będziesz ten zły. I tam ciemnotę zaraz nakręca. I tak nic nie zrobisz, bo cię będzie szczypać w dupę, nie? <clears throat> Chociażbyś nie wiem co zrobił. Ulać mu mordę, narobisz sobie problemów, człowieku. Ale siedzi bezczynnie i, i, i pod dyktando jakiegoś kurwa wafla, kuglarza, bo reszta ślepa. Zresztą może i coś z tego ma, bo im pewnie w dupę włażą. Pierw im narobił kurwa obrazu, wiesz, księciunio, władca wszechświata. Ciemnota dalej w to wierzy. W taki sposób niszczy się nację. Później się narozdaje, narozdaje, nie swojego. A później, że to nie ja, to nie ja, to oni. I wszyscy tkwią w tak zwanym, kurwa, impasie. Jak to było? Meksykański impas? To dobrze mówię, czy źle mówię? I wszyscy muszą grać pod dyktando później takiego pajaca właśnie. No to tak jak kiedyś mówiłem o Portugalczykach, nie? To była chyba Portugalia, jak się nie mylę. Na początku nic nie było bida. Takie yy, stare dzieje, nie? Przypłynęli, kurwa. No, no pokazywali świecidełek, kurwa, jakiś ubranek. Dali, kurwa, edukację, dali wszystko. Jakiś czas, a później zapierdalaj na to. I teraz jak narobią w chuja całą, kurwa, okolicę, a później to wyjdzie i trzeba będzie komuś dupę umoczyć, to na pewno nie jemu. I znajdą sobie kozła ofiarnego. Albo się wypnie, albo spierdoli. Jak będzie gorąco. Uff. Tak o. I będą, kurwa, pachołki się gibać. Pod jakiegoś pajaca. Niestety. <clears throat> Och, spaczenie, kurwa. Spaczenie, nic innego. Chodź, świnio. Ale się błyszczysz, człowieku, jak buty po pastowaniu. Czurne. Już nabuchała się. Super. Znalazłem trójkąt stary z samochodu. Trochę będzie przeszkadzał. Znaczy się nie mi. Chyba go jeszcze trzeba umyć. A jadą dwa samochody. A to znowu kładziarze. Poczekamy na nich frejka, jest jedenaście minut. A pa, sama latarka z telefonu wystarczy, żeby odblask zrobić. A on mówi, że jak mógł tak nisko spaść. No nie wiem, jak on tak mógł nisko spaść. Nie zainteresowały cię kłady? Ładnie zainteresowały kłady. Zainteresowały cię kłady czy nie? Hmm? Chodź, mamy jeszcze chwilę. Możemy sobie popatrzeć, jak będą jechać. Pojechali, tak? Dobra, chodź. Dymi się, dymi się. Spoko. Ale z ciebie bambik.
Nie wchodzisz? Czekasz na mnie? Ale z ciebie bambik. Czemu? Chodź.
Kiedyś chodziłem po ulicy jak typowy bambik, na sobie rurki, koszula w kratkę i okularki. Bekali ze mnie, bo grałem jak boty z przeglądarki, a żeby kupić fazolce nawet nie miałem.
See ya.